No pięknie w tych Kielcach, drodzy Państwo, i nieprawdziwe jest przysłowie, jakoby tam jakoś szczególnie wiało.
Wiało, wiało, nie wyrażaj się od samego rana.
Nie, nie miałem takiego zamiaru, ale rzeczywiście tam panuje mikroklimat, ale my nie o tym, my o, o temacie, który wczoraj poruszyła Gazeta Wyborcza, która napisała, że nie płacimy na ZUS w Polsce, bo rejestrujemy firmy za granicą i tam płacimy minimalne składki, dużo mniejsze niż w Polsce. O tym porozmawiamy z naszymi gośćmi.
Naszymi gośćmi są Piotr Jaworski, Krajowa Izba Gospodarcza. Witamy serdecznie. I Przemysław Przybylski, rzecznik prasowy zusu.
Dzień dobry.
Dzień dobry, to na czym polega ten proceder?
Na ZUS w ogóle nie płacimy. Płacimy, jeżeli już, to na ubezpieczenia społeczne.
Mhm.
Ale to, o czym napisała wczoraj Gazeta Wyborcza, to rzeczywiście jest prawda. My to wiemy od paru miesięcy, od marca dokładnie, bo do marca były możliwości, żeby nie płacić składek w Polsce, w Polsce zupełnie legalnie. Były, były przepisy dotyczące tak zwanej pracy chałupniczej. Jeżeli ktoś prowadził działalność gospodarczą i był równocześnie chałupnikiem, czyli na przykład dodatkowo jeszcze składał długopisy, wtedy mógł nie płacić składek. Ale od pierwszego marca zmieniły się przepisy i wszyscy ci chałupnicy wyjechali za granicę, do Litwy.
Wirtualnie wyjechali.
Wy, wirtualnie, tak, oczywiście. Dlatego, że teraz unijne przepisy tutaj wchodzą w grę i sytuacja jest taka, że akurat w przypadku Litwy, Szwecji, Wielkiej Brytanii i jeszcze kilku innych krajów, przepisy mówią tak, że jeżeli ktoś w Polsce prowadzi działalność gospodarczą, a równocześnie pracuje na etacie w którymś z tych krajów, to wtedy płaci składki tam, gdzie ma etat.
Mhm.
No więc
Czyli są firmy, które zatrudniają po prostu polskich przedsiębiorców, polskich pracowników wirtualnych tam w papierach u siebie.
gdzieś tam w Wielkiej Brytanii albo na Litwie najczęściej.
Dlaczego to robią?
No, robią to, aby płacić niższe składki ZUS. No, sytuacja jest bardzo niebezpieczna, ponieważ to w znacznym stopniu jakby ogranicza konkurencyjność na polskim rynku. Jeżeli fryzjer, który wirtualnie właśnie pracuje na Litwie, opłaca składki w wysokości dwieście do trzystu złotych, a polski przedsiębiorca będący fryzjerem tutaj opłaca składki w wysokości osiemset pięćdziesiąt złotych, no to mamy tą pięćset pięćdziesiąt złotych różnicy. Powoduje to tak naprawdę, że ten pracujący w cudzysłowie na Litwie może stosować o wiele lepsze ceny, o wiele lepsze warunki niż ten polski przedsiębiorca. No jest to bardzo duże zagrożenie dla konkurencyjności tak naprawdę.
Ale wszystko to przez to, że mamy bardzo wysokie składki na ZUS. Ludzie próbują się ratować.
Trudno mi się zgodzić lub nie zgodzić. Nie wiem, czemu pani mnie o to pyta. To nie ZUS ustala wysokość składek.
Tylko, wyjaśnijmy to,
ZUS jest narzędziem polityki społecznej państwa i dostaje do realizacji decyzję rządu lub parlamentu. To rząd lub parlament decydują o tym, jakie są składki, jak wysokie są emerytury, a my je tylko wypłacamy lub pobieramy.
To zostawmy tę kwestię, wróćmy do, do tego procederu. Wiem, że jest legalny, natomiast no, etycznie jest, jest wątpliwy.
śliski.
Natomiast też tę kwestię zostawmy, spytam wprost, co się stanie z człowiekiem, który zachoruje, a płaci składki poza granicami Polski? Dostanie y, kwotę, która wynika z tego ubezpieczenia?
O tym dzisiaj pisze Gazeta Wyborcza na drugiej stronie, bo sprawdziłem przed chwilą.
Tam wszystkie te wątpliwości związane z tym płaceniem składek za granicą są wyjaśnione. Jeżeli ktoś pracuje za granicą i tam płaci składki, to z tamtejszego zusu, litewskiego albo brytyjskiego zusu będzie dostawał świadczenia, nie z polskiego.
Mniej czy więcej niż w Polsce?
Jeżeli płaci mniejszą składkę, to oczywiście będzie dostawał mniejsze świadczenia, a również bardzo małą emeryturę.
A czy to nie jest skomplikowane, żeby sobie potem ewentualnie ratować się tymi świadczeniami z Litwy? Czy to nie będzie trwało dłużej? Czy to może być problem dla kogoś, kto poważnie zachoruje, na przykład na chorobę nowotworową?
Znaczy to problem jest z pewnością bardzo poważny dla tych przedsiębiorców, którzy wybrali tą opcję litewską bądź brytyjską, bo musimy pamiętać o jednym. Jeżeli jesteśmy ubezpieczeni na Litwie bądź w Wielkiej Brytanii, tak naprawdę jeżeli zachorujemy w Polsce, to możemy dostać tylko tą podstawową opiekę zdrowotną. W przypadku poważniejszej choroby wszystko jest opłacane tak naprawdę przez podmiot, który, przez państwo, które, w którym jesteśmy ubezpieczeni, czyli ta przykładowa Litwa mhm. bądź Wielka Brytania. No musimy pamiętać także o kwestiach emerytalnych. Nie będziemy, jeżeli nie płacimy składek ZUS, nie mamy emerytury w Polsce, mamy emeryturę na Litwie, która przy minimalnych składkach będzie tak naprawdę emeryturą minimalną bądź niewielką.
A symboliczną nawet.
Symboliczną tak naprawdę.
Ale pewnie wiele, wielu przedsiębiorców kalkuluje w ten sposób, że za tam, nie wiem, sto czy dwieście złotych wykupują sobie to podstawowe ubezpieczenie za granicą, po czym za tych sześćset złotych, które e, zaoszczędzą, kupują dobrej klasy prywatne ubezpieczenie medyczne i w sumie wychodzą na swoje.
Zaoszczędzą
No, przy ubezpieczeniu medycznym to może się sprawdzić, przy emeryturze już nie, do końca nie. To oczywiście w każdym kraju, w zależności czy Litwa, czy Wielka Brytania, mamy troszeczkę inny system emerytalny. Polska Służba Zdrowia funkcjonuje jak funkcjonuje, rzeczywiście te pakiety ubezpieczeniowe są w określonej cenie, są także i tańsze, ale musimy pamiętać, że jest to problem tak naprawdę tych krajów, krajów typu Wielka Brytania i Litwa, typu Szwecja, bo to, to, te, to te kraje właśnie będą płaciły za chorego polskiego przedsiębiorcę.
Ale zaraz, ale to nie jest tak, że jak mniej tych pieniędzy wpływa do wspólnej puli, tak upraszczając, to potem może się zrobić kłopot z wypłatą świadczeń emerytalnych za ileś tam lat, za pokolenie, bo będzie tych pieniędzy na kontach ZUS-u mniej.
Teraz każdy ma swoje konto i każdy wpłaca na swoją emeryturę, więc jeżeli pan nie płaci składek w Polsce, to z polskiego zusu pan nie dostanie emerytury, więc wprost tutaj nie ma problemu. Ale rzeczywiście w tej chwili mamy system, który nazwałbym przejściowy, to znaczy te pieniądze, które my wszyscy wpłacamy w formie składek, są od razu bezpośrednio wypłacane naszym dziadkom w formie emerytur. Więc jeżeli tych pieniędzy w ogóle mniej wpływa do systemu, to skąd się muszą brać? Więc państwo musi dokładać z budżetu państwa. I jeżeli państwo dokłada, a państwo bierze pieniądze z podatków, więc tych podatków musi być więcej. Albo trzeba podwyższać podatki, albo po prostu podwyższać składki.
składkę.
Wszyscy jesteśmy obciążeni przez to, że kilka osób sobie wymyśliło sposób na obniżanie składek.
Właśnie ile to osób może obejmować? Jak wielki jest to proceder? Bo opowiadamy o czymś, a nie mamy żadnych liczb.
Skala procedury jest naprawdę bardzo trudna do określenia. Jak już powiedzieliśmy, proceder tak naprawdę funkcjonuje od wiosny tego roku i trudno w tym momencie określić, ile, ile firm tak naprawdę weszło do tego systemu. Wydaje mi się, że to będzie naprawdę niewielka skala firm, ponieważ dotyczy to tylko i wyłącznie głównie małych firm, typu właśnie fryzjer, taksówkarze zresztą, którzy często się rejestrują na Litwie, którzy chcą oszczędzić te kilkaset złotych w skali miesiąca, dla firm, których tak naprawdę te kilkaset złotych to jest dużo.
Taksówkarze najczęściej. Mhm.
Drodzy Państwo, no tak jak powiedzieliśmy na początku, legalne, ale, ale wątpliwe. Natomiast pytanie zamykające, czy państwo planuje coś, czy panowie coś o tym wiedzą, aby uszczelnić tę dziurę? Czy nie jest to w interesie państwa i nie będzie tutaj żadnych, żadnych regulacji dodatkowych?
Czy w ogóle można to zrobić?
ZUS nie ma możliwości interweniowania poza granicami Polski. My możemy jedynie informować i już informowaliśmy wielokrotnie naszego ministra pracy, który obiecał, że podejmie pewne kroki. To wymagana jest współpraca międzyrządowa pomiędzy polskim rządem a rządem litewskim na przykład, bo litewski rząd może na przykład sprawdzić, czy Polacy zatrudniani na Litwie pracują tam faktycznie, mhm. faktycznie wykonują tą pracę. Jeżeli nie wykonują, no to można już wyciągać jakieś konsekwencje i można ten proceder w ten sposób uszczelniać.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy za